Czytamy słowo z Ewangelii Mateusza z dwudziestego pierwszego rozdziału. A jak się wam wydaje? Pewien człowiek miał dwóch synów. Przystępując do pierwszego, rzekł: synu, idź, pracuj dziś w winnicy. A on odpowiadając rzekł: tak jest, panie, ale nie poszedł. I przystępując do drugiego, powiedział tak samo. A on odpowiadając rzekł: nie chcę. Ale potem zastanowił się i poszedł. Który z tych dwóch wypełnił wolę ojcowską? Mówią: ten drugi. Rzecze im Jezus: zaprawdę. Powiadam wam, że celnicy i wszetecznice wyprzedzają was do Królestwa Bożego. Albowiem przyszedł Jan do was ze zwiastowaniem sprawiedliwości, ale nie uwierzyliście mu. Natomiast celnicy i wszetecznice uwierzyli mu. A wy, chociaż to widzieliście, nie odczuliście potem skruchy, aby mu uwierzyć. Bardzo ciekawy fragment Bożego Słowa, który dużo mówi o ludzkiej naturze. Oczywiście te przykłady w postaci dwóch synów zapewne nie odnosiły się do jakichś konkretnych osób. Ale Jezus znakomicie użył tych przykładów, aby pokazać skrajności ludzkiej natury. Jeśli Bóg do mnie mówi, mówi przez kazania, mówi przez Słowo swoje, mówi przez Ducha Świętego, przez okoliczności, być może także przez rozeznany dar proroctwa. Co robię wtedy z tym słowem, które do mnie dociera? Powiedzmy sobie prawdę. Wiele razy słyszymy słowo, które nas wzywa do zmiany, które oczekuje od nas zmiany myślenia, oczekuje od nas zupełnie innej decyzji niż ta, którą chcemy podjąć. I niestety wielu z nas próbuje udawać, że nie słyszy, że nie dociera do nich, że może się pomylili. Próbujemy zrobić wszystko, Aby sami się, sami, abyśmy się sami nie zorientowali, że, że tak naprawdę próbujemy okłamać Boga. Ale przychodzi refleksja. Do niektórych z nas przychodzi refleksja. I myślimy, no tak być nie może. Ja wiem, że Bóg do mnie mówi, ja nie mogę tego tak zostawić. Ja nie mogę więcej udawać. Nie mogę dłużej twierdzić, że nie słyszę, co Bóg do mnie mówi. I wtedy najczęściej pokutujemy, przepraszamy Boga. Mówimy, Panie, wybacz, słyszałem Twój głos, ale z takiego czy innego powodu nie chciałem wykonać Twojej woli. Ale dzisiaj, dobry Boże, jestem gotów. Idę i wykonuję Twoją wolę. To jest przypadek drugiego syna. To jest częsty przypadek pośród ludzi wierzących. Przypadek pierwszego syna jest trochę bardziej skomplikowany. A mianowicie bardzo trudno zorientować się, kim jest człowiek, który ochoczo decyduje się wykonać wolę Bożą. Ot taki przykład. Na jednej z ewangelizacji, w których, na których byłem, setki ludzi wyszło do przodu. Podnieśli ręce do góry na znak zgody na to, że modlitwa, którą słyszeli, jest tak naprawdę ich modlitwą. I muszę przyznać, że to wydarzenie oglądałem przez kilka lat w jednym miejscu i przez kilka dni jednego tygodnia. Tysiące ludzi było wtedy łącznie tam przed tą sceną. Można powiedzieć, no coś fantastycznego. To jest widok, który każdy wierzący człowiek chciałby oglądać. A ja wam powiem, że nie. Ja nie chcę oglądać takich widoków. Ponieważ wiem, że niewielki procent z tych ludzi, niewielki procent z tej rzeszy ludzi, może kilkadziesiąt osób, trafił do zborów. A gdzie jest reszta? Czy to nie są akurat ci, do których Słowo Boże dotarło i powiedzieli, tak, my chcemy, my już to robimy, my już chcemy to wykonać. Ale szybko zrezygnowali. Może ktoś powiedzieć, no tak, ale to byli ludzie niewierzący. No dobrze, przyjrzyjmy się ludziom wierzącym.
Jako pastor z trzydziestoletnim doświadczeniem mogę powiedzieć, że wiele razy słyszałem zobowiązania, bardzo ochocze zobowiązania ludzi. Ja to zrobię, my to zrobimy. Ja to wykonam, my to wykonamy i mijały miesiące. I nie było śladu wykonanej pracy, wykonanego zobowiązania. Wiele razy też modliliśmy się z ludźmi, którzy prosili, aby Bóg zabrał z ich życia to czy owo, żeby dodał sił do tego czy czegoś jeszcze innego. Wiele było rozmów, w których ludzie podejmowali decyzję, że, że już teraz będzie właściwie. I nigdy nie były to sytuacje, w których można było powiedzieć, że ktoś wymusił nad, nad, nad tych ludziach takie czy inne zachowanie. Ale jak się domyślacie, większość z tych przypadków skończyła się tak, jak mówił o tym Jezus Chrystus. Tak chcę, tak zrobię, tak będę teraz właściwie żył. I nic z tego nie wychodziło. Pan Jezus podsumował to, tę swoją krótką przypowieść, to swoje krótkie podobieństwo takim stwierdzeniem. Mówię wam, powiadam wam, celnicy i wszetecznice wyprzedzają was do Królestwa Bożego. Oczywiście było to pod adresem saduceuszy, faryzeuszy i uczonych w piśmie, generalnie pod adresem religijnych ludzi. Dlaczego tak powiedział Jezus? Bowiem jak mówi Pan Jezus, przyszedł Jan, zwiastował sprawiedliwość, ale nie uwierzyliście mu. Natomiast uwierzyli mu celnicy i wszetecznice. A wy widzieliście, że ludzie się nawracają, widzieliście, że wierzą i nic nie zrobiliście, aby cokolwiek zmienić w swoim życiu. Otóż yy, można powiedzieć, że centrum przy tej, tej, tego podobieństwa leży gdzieś głęboko w ludzkim sercu, bo tam tak naprawdę podejmujemy decyzję. Tam tak naprawdę waży się jakość naszego życia, a być może nawet los naszego życia. Ponieważ głęboko w sercu podejmujemy decyzję o posłuszeństwie wobec Boga lub nieposłuszeństwie.
Głęboko w sercu decydujemy o tym, co dla nas jest ważne, czy to, co tutaj i teraz, czy tylko Chrystus. Głęboko w sercu podejmujemy decyzję o tym, czemu poświęcamy swój czas. Tak, wielu ludzi nie ma czasu dla Boga. To jest prawda. I nie mówię tego z przekąsem, ale to jest rzeczywista prawda. Ale dlaczego nie mają czasu dla Boga? Dlatego, że Bóg nie jest dla nich najważniejszy. Musimy zrozumieć, że zawsze mamy czas dla tych rzeczy, dla tych sytuacji, dla tej rzeczywistości, którą kochamy, której oddajemy siebie do dyspozycji. To dlatego Jan w swoim pierwszym liście powiada: nie miłujcie świata, ani tego, co jest na tym świecie, bo jest to w absolutnym przeciwieństwie do miłości, jaką mamy mieć dla swojego Boga. Jeśli miłujesz świat, będziesz Bogu mówił nie. Oficjalnie zawsze będziesz na tak, ale w duchu zawsze będziesz na nie. Jeśli miłujesz świat, nigdy nie będziesz miał czasu dla Boga. Oficjalnie będziesz pierwszym organizatorem. Będziesz zapowiadał swoje uczestnictwo. Będziesz twierdził, że ty już to wprowadziłeś w swoje życie. Ale w głębi serca wiesz, że to jest nieprawda. Bo nie masz na to czasu, nie masz na to ochoty, nie masz pragnienia, bo nie żyjesz dla Boga. Moi drodzy, jeśli Bóg do nas mówi, nie zmusza nas do tego, żebyśmy wykonywali Jego woli. Nie jest Jego pragnieniem, aby zrobić z nas niewolników, jak niektórzy nauczają. Nieprawda. Bóg nie chce niewolników. Bóg chce przyjaciół. Bóg chce ludzi pełnych ducha. Bóg chce ludzi, którzy Go kochają i z miłości do Niego gotowi są Mu poświęcić swoje życie. Czy jesteś takim człowiekiem? Pomyśl nad tym. Dzisiaj jest kolejny dzień. Czy sięgnąłeś już po Boże Słowo? Czy czytałeś już Boże Słowo? Czy rozkoszowałeś się już Bożym Słowem? Jeśli nie, to znaczy, że nie masz czasu. Ale tak naprawdę nie o czas chodzi, ale o miłość do Boga. Jeśli masz czas, żeby pożegnać się z żoną przed wyjściem, żeby ją ucałować, żeby jej powiedzieć parę słów o miłości do niej, to piękne, ale robisz to dlatego, że ją kochasz. Ale jeśli nie potrafisz tego samego zrobić z Bogiem, to znaczy, że Go nie kochasz. I to jest twój prawdziwy problem. Później, kiedy słyszysz, Jakieś kazanie? Kiedy słyszysz słowo, które Bóg do ciebie kieruje, często się buntujesz i mówisz, nikt nie będzie mi takich rzeczy mówił. Jak można w ogóle się do mnie tak zwracać? No cóż, przyjacielu, Bóg, który jest Bogiem miłości, chce twojego dobra, chce twojego zbawienia. Cóż ma zrobić ten Bóg, jeśli go nie chcesz słuchać? A On jednak nie obraża się i chce cię uratować. Mówi do ciebie czasami twardo. Co twoje serce na to? Nie mów tak. Chciej tak. A jeśli nawet powiesz nie, to zastanów się, czy zrobiłeś dobrze. Bo w niektórych przypadkach ludzie zawracają ze złej drogi i wykonują Bożą wolę. Dziękujmy Bogu, że jest Bogiem cierpliwym, pełnym miłości. Ale nie łudźmy się. To nie jest Bóg, który machnie ręką na nasze grzechy. To nie jest Bóg, który zbawi kogoś dlatego, że ten człowiek uwierzył tej czy innej teologii. On wie, kto jest jego. I powiedzmy sobie prawdę, ludzie też wiedzą, czy do niego należą. Niech Bóg błogosławi ten dzisiejszy poranek. Niech Bóg jest z nami we wszystkim. Niech Bóg nas prowadzi przez cały dzień. Amen.